W poprzednim odcinku opowiedzieliśmy o reakcji Rosyjskiej Cerkwi Prawosławnej na wojnę na Ukrainie. W tym odcinku przeanalizujemy reakcję papieża i Stolicy Apostolskiej. Opowie o tym Łukasz Kobeszko, analityk O S W. Papież Franciszek na początku wojny odwiedził rosyjską ambasadę, a w zeszłym tygodniu odbył wideokonferencję z patriarchą Cyrylem. Oba te wydarzenia wywołały kontrowersje.
I rzeczywiście, no, można powiedzieć, ta rozmowa wideo spotkała się z takimi no, różnymi reakcjami, to znaczy nie, y, oczywiście papież podkreślał tutaj rolę konieczności no, doprowadzenia do pokoju, podkreślał konieczność zwracania uwagi na kwestie humanitarne. Tutaj zresztą w ogóle w samej postawie Watykanu widać od samego początku położenie nacisku na te kwestie humanitarne, na stworzenie korytarzy humanitarnych i możliwość ewakuacji ludności, szczególnie z tych newralgicznych miast typu Mariupol, Charków, które no, padły tą największą ofiarą rosyjskiej agresji. I, i tutaj rzeczywiście ten aspekt humanitarny i aspekt konieczności do pewnego dialogu, porozumienia był przez papieża podkreślony, no natomiast pewne rzeczywiście no, dyskusyjne opinie wywołało, wywołało same wrażenie z tej rozmowy, bo pojawiły się pytania, czy papież no, nie wpisuje się w jakiś sposób w pewną tą retorykę, którą stosuje Cyryl. Tam Cyryl w czasie tej rozmowy właśnie no, narzekał między innymi na trudny los rosyjskich żołnierzy, którzy biorą udział w agresji na Ukrainę i generalnie no, unikał pewnego rodzaju no, jasnego postawienia sprawy, skąd się ci żołnierze tam wzięli i z jakiego powodu cierpią i znajdują się w takiej trudnej sytuacji. Tutaj rzeczywiście wielu stwierdziło, że papież no, nie zareagował w sposób taki dość konsekwentny. Być może można powiedzieć, że nawet w jakiś sposób tutaj zostawił pole dla y, narracji Cyryla, a która no niewątpliwie od samego początku konfliktu widać, że jest generalnie no, tożsama z narracją Kremla.
Te wątpliwości wobec działań papieża widać także w Kościele grekokatolickim.
O ile właśnie papież Franciszek no, dość często tak podkreśla właśnie te kwestie i humanitarne, i kwestie dialogu, to tutaj zarówno zwierzchnik Kościoła grecko-katolickiego na Ukrainie, arcybiskup Światosław Szewczuk i na przykład poszczególni biskupi grecko-katolicy ukraińscy, no, po, stwierdzają z kolei, no, że rzeczywiście, no, oczywiście dialog, porozumienie to są ważne sprawy, jednak one mogą nastąpić dopiero po zakończeniu agresji i pewna narracja też Kościoła no, nie może w jakiś sposób zrównywać tutaj kata i ofiary agresora i napadniętego.
Poprzednia niedziela przyniosła ostrzejsze słowa ze strony Franciszka.
Przy okazji modlitwy Anioł Pański, gdzie no nawet można powiedzieć w takich no, zdecydowanych słowach nazwał agresję na Ukrainę aktem bluźnierczym i świętokradczym.
Więc i generalnie to można po- powiedzieć, że były takie najmocniejsze do tej pory słowa papieża Franciszka w kwestii wojny. Rzeczywiście, co się da zauważyć, papież wzywa cały czas rzeczywiście do dialogu, mówi o konieczności zakończenia cierpień ludności cywilnej, twierdzi, że to jest coś wręcz niewyobrażalnego, żeby ludność cywilna największego państwa europejskiego cierpiała tego rodzaju, tego rodzaju i przeżywała tego rodzaju ciężkie doświadczenia. Więc tutaj widać, rzeczywiście papież nie wskazuje, nie widać w wypowiedziach papieża ani razu takiej, takiego jasnego sformułowania o Rosji jako agresorze. Tutaj są różnego rodzaju tłumaczenia tej kwestii. Bardzo często mamy do czynienia z takim tłumaczeniem, że to się wpisuje w pewną taką ogólną strategię dyplomatyczną Watykanu w ciągu ostatnich dziesięcioleci i w sprawie innych konfliktów. Szczególnie no, mieliśmy do czynienia z czymś takim w ramach konfliktu w byłej Jugosławii pod koniec lat dziewięćdziesiątych i też później akcji militarnej NATO przeciwko Serbii w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Wówczas Watykan po pierwsze starał się utrzymywać jakby kontakt dyplomatyczny z obydwoma stronami konfliktu i tak się dzieje do tej pory. Z drugiej strony rzeczywiście no, nie nazywał wprost tego agresora, nie wskazywał winnego, tylko rzeczywiście no, mówił o tej konieczności pojednania.
Musimy tutaj odnotować także akt o religijnym charakterze, który dokonał się w piątek. Było to poświęcenie Rosji i Ukrainy Niepokalanemu Sercu Matki Bożej. Jest to akt religijny, więc nie będziemy go analizować w kategoriach politycznych. Prezydent Zełenski utrzymuje kontakt telefoniczny z papieżem Franciszkiem. Prezydent Ukrainy nazwał papieża najbardziej oczekiwanym gościem na Ukrainie.
Rzeczywiście wielu duchownych, szczególnie duchownych Kościoła grecko-katolickiego na Ukrainie, no wskazuje na to, że rzeczywiście no, ta wizyta papieska, podobnie zresztą jak zazwyczaj to się dzieje z wizytami papieskimi, no stanowiłaby taki jakiś impuls do pokoju. Rzeczywiście no, to jest, toczą się na ten temat pewnie rozmowy i dyskusje, no to jest olbrzymie, że tak powiem, no, wyzwanie też natury i logistycznej, bo chodzi też o zapewnienie bezpieczeństwa. Jest pytanie właśnie, jak technicznie już mogłaby prze-, przebiec ta wizyta, czy to byłyby tak jak w takich klasycznych, prawda, pielgrzymkach, podróżach apostolskich papieża, że, prawda, wielkie spotkania, tysiące ludzi, msze w miejscach publicznych. Wiemy, że to trochę dzisiaj w Kijowie no, byłoby, byłoby dość trudne do zrealizowania, więc to, to jest pytanie, jaki to byłby model taki stricte techniczny tej wizyty, ale na pewno widać takie po stronie ukraińskiej oczekiwanie, że rzeczywiście to byłby olbrzymi taki właśnie gest symboliczny, przyjazd papieża do, do Kijowa, który jest doświadczany przez wojnę i agresję.
Link do poprzedniego odcinka pojawia się teraz po prawej stronie ekranu. Zapraszamy do subskrybowania oraz odwiedzenia naszego kanału z podcastami. Tam między innymi rozmowa o postawie Chin w trwającej wojnie.